Szybki update do EURCADa. Eee, ja tutaj nic nie zobaczę, jest to tak szybko robione, że nie widać tu struktur. I eee, impuls, korekta, impuls. Hmm, impuls, korekta, impuls. Czyli jeszcze korekta, czyli to bardzo szybko będzie zrobione. Prawdopodobnie. Hmm. Po prostu to spada, to tylko leci w dół. Impuls zakończony taką strukturą. Tu mamy jakiś kolejny impuls. Mega, mega poszerzony. Być może tu już jest ta struktura końcowa, czyli jeszcze korekta. <clears throat> Może się oprze tu, może tu zawrócą, może nie. No to będzie szybka akcja, czyli będzie szybko trzeba się przekręcać, bo nam została jeszcze tylko jedna korekta, jeszcze jeden impuls. I patrząc z wyższego, no to gdzieś tu sięgną. Pewnie sześć jeden osiem. No, pewnie siedem osiem sześć. Ok, gdzieś na siedem osiem sześć strzelam tutaj. Ale to jest strzelanie, skąd mam to wiedzieć? No, szybka sytuacja. Tu chyba, tu prawdopodobnie jest już korekta się zaczyna, no. Impuls, korekta, impuls. Ten impuls jest tym impulsem, musicie to sobie jakoś wyobrazić. Jeszcze sprawdzę tam. Charakterystyka taka jest powiedzmy tutaj, a ta charakterystyka wyżej jest gdzieś tutaj. No dobra. I tu jest końcówka, teraz będą szli y, impuls, korekta, impuls, korekta, impuls. Trzy, trzy mikro pchnięcia w górę. Może sięgną o korektę, się oprą, może po eliotowsku, a może nie. No szybka akcja. No oby to nie wystrzeliło w górę, no bo będzie po zysku, nie? No ale akcja. Nie no, dużo się dzisiaj dzieje, w ogóle jazda jest bez trzymanki. Próbuję jeszcze G J łapać, to opiszę w innym nowym filmie. No, to tak wygląda EURCAD. Tu jest szybka akcja, więc tu nie oczekujcie, no chyba że tylko spadki, ale nie. Nie ma tej struktury kończącej, znaczy hmm, tego nie ma. Chociaż chyba, o. No, może już tą strukturę tu zrobią. Dobra, to jeszcze przyszłość. Na razie gramy to, co gramy. Korekta, korekta w górę. Gdzieś, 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 być może po eliotowsku. I trzeci impuls, który będzie kopią pierwszego czy drugiego i tu będzie trzeci. Tu stawiam, że korekta. Być może jeden do jednego, dwa osiem jeden. No to gdzieś tu. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No to pozdrawiam, to jest taki szybki update dzisiaj, tylko szybkie update'y. A jeszcze zobaczę, czy, czy się zatrzymają, czy rzucą dalej cenę w dół. Może dalej będą dołować. A, zatrzymali, dobra. Hej.